Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia kolejnego programu Nasz Sportowy Tydzień. Na wstępie, jak zwykle, informacja o naszym sponsorze, a dzisiaj jest nim Centrum Motoryzacji Ajga Stankiewicz w Działdowie.
Ajga Stankiewicz Centrum Motoryzacji to firma z niemal 30-letnią tradycją zajmująca się sprzedażą części zamiennych do samochodów ciężarowych, dostawczych i osobowych, a także dysponująca szerokim asortymentem opon samochodowych. Fachowa kadra specjalizuje się w naprawie niemal wszystkich typów samochodów. Ajga dba o swoich stałych klientów i jest otwarta na pozyskiwanie nowych. Dzięki wiarygodności i solidności firma jest w stanie sprostać największym wyzwaniom. Serdecznie zapraszamy do korzystania z usług firmy Ajga Stankiewicz Centrum Motoryzacji przy ulicy Grunwaldzkiej i Olsztyńskiej w Działdowie.
A teraz przechodzimy do bieżących informacji sportowych z udziałem zawodników i drużyn naszego powiatu. Dziś o tenisie mamy sporo informacji i o piłce nożnej, bo wiosna piłkarska coraz bliżej. Rozpoczynamy od tenisa. Wrablik wygrał w Pradze. Podium było bardzo często na turniejach w Pradze, na którym stawał grający trener działdowskiego Dekorglassu Jiří Wrablik. Jednak na turnieju w stolicy Czech w dniach 1-2 marca Wrablik stanął na najwyższym stopniu podium. W grach eliminacyjnych nasz zawodnik przebył trudną drogę i rzutem na taśmę zakwalifikował się do półfinału po zajęciu dość odległego miejsca po fazie eliminacyjnej, bo dopiero czwartego. W półfinale zrewanżował się z nawiązką za porażkę w eliminacjach Treglerowi. W finale spotkał się z Prokopcowem i także zrewanżował się temu rywalowi za wcześniejszą porażkę w eliminacjach. Czekamy na kolejne udane występy Jiříego Wrablika. Jakub Dyjas wznowił treningi. Informowaliśmy o kłopotach zdrowotnych tenisisty działdowskiego Dekorglassu, lidera polskiej kadry narodowej Jakuba Dyjasa. Dziś mamy do przekazania dobrej wiadomości. Otóż nasz zawodnik po okresie kwarantanny w związku z zakażeniem COVID-19 wznowił niedawno treningi. Zawodnik liczy, że z każdym treningiem będzie już tylko lepiej. Światowe kwalifikacje do Igrzysk Olimpijskich w Tokio odbędą się w stolicy Kataru Doha w dniach 14-17 marca. Liczymy na dobre występy Dyjasa oraz Kulczyckiego. Pierwsza liga tenisowa. Wysoka wygrana Dekorglassu 2. Bardzo dobrze radzi sobie w rozgrywkach pierwszej ligi w tenisie stołowym rezerwowa drużyna działdowskiego Dekorglassu. W sobotę 6 marca nasz zespół rozgrywał kolejny mecz w miejscowości Wiązowna. Rywal nie należał do wymagających.
To było szybkie i wysokie zwycięstwo naszych tenisistów. Pokonali oni rywali 8-2. Punkty w meczu zdobyli Ksu 2, Lewandowski 2, Bielecki 2, Rutkowski 1 oraz Debel Ksu, Rutkowski 1. Tenisowa młodzież walczyła w Krakowie. W Krakowie w dniach 5-7 marca rozegrano Grand Prix Polski w kategorii kadetek i kadetów. Nasz powiat reprezentowany był przez młodzież działdowskiego Dekorglasu oraz jedną tenisistkę z Welu Lidzbark. Najlepiej z naszego grona wypadła Natalia Brzezińska, Dekorglas. W końcowym rozrachunku nasza młoda tenisistka uplasowała się w przedziale miejsc 33-40. Kryspin Stolarczyk, Dekorglas, uplasował się na pozycji 41-48. Natomiast Lena Rucińska z Welu Lidzbark ukończyła zawody na pozycji 57-64. Oprócz nich startowali także Michał Lipowski, Maciej Bielecki i Adam Piotrowski. Powracamy jeszcze raz do Sępólna. Dobry występ Natalii Brzezińskiej. Przed tygodniem informowaliśmy o dobrej grze naszych juniorów z działdowskiego Dekorglasu w Grand Prix Polski w Sępólnie Krajeńskim w kategorii juniorów. W gąszczu całej masy zawodników i zawodniczek umknęło nam nazwisko Natalii Brzezińskiej, rocznik 2008, z Dekorglasu. Okazało się po dokładnej analizie składu osobowego uczestników tej imprezy, że tam startowała także nasza młoda tenisistka i to z dobrym skutkiem. Ostatecznie Natalia zajęła miejsce w przedziale 41-48, ale należy dodać, że nasza tenisistka rywalizowała w Sępólnie ze starszymi od siebie rywalkami o 3-5 lat. To dobra lokata Natalii Brzezińskiej. Trzecia liga tenisowa. Remis Dekorglasu z Morlinami. W meczu trzeciej ligi tenisa stołowego działdowski Dekorglas zremisował w Ostródzie z drużyną Morliny 9-9. Punkty dla działdowskiej drużyny zdobyli Maciej Bielecki 4, Michał Lipowski 2, Kryspin Stolarczyk 1, Adam Piotrowski 1 oraz Debel Piotrowski Bielecki. Zespół Dekorglasu prowadzi trener Witold Kosewski. I na zakończenie informacje piłkarskie. Sparingi naszych drużyn. Do rozgrywek rundy wiosennej coraz bliżej, dlatego nasze drużyny rozgrywają mecze sparingowe, by jak najlepiej przygotować się do rozgrywek o ligowe punkty. Delfin Rybno tym razem przegrał wysoko 2-7 z Unią Susz. MKS Działdowo uległ Konopiance 2-4. Gole dla MKS-u zdobyli Igor Ostrowski i Rafał Rząb. Polonia Iłowo wysoko pokonała drużynę z Kozłowa 6-0. Gole dla Polonii Dawid Kapsia 2, Aleksander Kruszyński 2, Kacper Cisielski 1 i Maciej Komorowski 1. Wel Lidzbark doznał wysokiej porażki z Radomiakiem Radomno, przegrywając 0-8. Iskra Narzym przegrała ze Startem Nidzica 2-8. Gole dla Iskry Michał Rynkowski i Tomasz Urbański.
Na zakończenie przypominam, że sponsorem programu było Centrum Motoryzacyjne Ajga Stankiewicz w Działdowie.
Ajga Stankiewicz Centrum Motoryzacji to firma z niemal 30-letnią tradycją zajmująca się sprzedażą części zamiennych do samochodów ciężarowych, dostawczych i osobowych, a także dysponująca szerokim asortymentem opon samochodowych. Fachowa kadra specjalizuje się w naprawie niemal wszystkich typów samochodów. Ajga dba o swoich stałych klientów i jest otwarta na pozyskiwanie nowych. Dzięki wiarygodności i solidności firma jest w stanie sprostać największym wyzwaniom. Serdecznie zapraszamy do korzystania z usług firmy Ajga Stankiewicz Centrum Motoryzacji przy ulicy Grunwaldzkiej i Olsztyńskiej w Działdowie.
I to na dzisiaj wszystko. Korzystając z okazji, że mamy 8 dzień marca, więc święto kobiet, wszystkim paniom składamy najlepsze, najszczersze życzenia. I to na dzisiaj tyle. Żegnam się z Państwem tradycyjnym do usłyszenia i do zobaczenia w naszym kolejnym programie. Do widzenia.